No i jesteśmy.
Ninguno de los demás.
Tak wygląda
No aprendió ninguno de tus antepasados.
kino. My się już rozsiedliśmy. Są trzy krzesła, lodówka. Tu są toalety generalnie, tam jest bar, można zjeść. A tak właśnie wyglądają ludzie. Przed chwilą gościu <laughs> uderzył w samochód drugi. Oni nic nawet nie zwrócili na to uwagi. Nie?
Niesamowite, nie? No.
Niesamowite.
To to by się coś nie podobało.
Także oglądamy. Dzień dobry Państwu, witam ze słonecznego miasta Alicante. Dzisiaj porozmawiam na temat Bazyliki Santa Maria, która znajduje się przy placu Santa Maria w centrum hiszpańskiego miasta Alicante. Także obejrzyjcie. Jest to najstarszy kościół w mieście, został zbudowany w stylu gotyckim, e, tak jak w Walencji, między czternastym a szesnastym wieku w miejscu starej Villa Vieja, która zajmowała główny meczet miasta zbudowany w czasie e, dominacji muzułmańskiej. W tysiąc dwieście czterdziestym ósmym roku został oczyszczony przez króla Alfonso czwartego Mądrego. Przeszedł on generalnie kilka przebudów, z których najważniejsze miały miejsce po pożarze w tysiąc czterysta osiemdziesiątym czwartym roku. W czasie hiszpańskiej wojny domowej doszło do napadu, podczas którego okaleczono osiemnastowieczny obraz Niepokalanego Poczęcia, zniszczono organy, a także renesansową chrzcielnicę. A następnie tutaj na tym, e, przyległym placu rozpalono wielkie ognisko, e, stworzone z niektórych ołtarzy. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego kościół był wykorzystywany jako magazyn wojskowy. A od dwa tysiące siódmego roku na wniosek Rady Miasta Alicante, który został skierowany do Stolicy Apostolskiej, kościół został awansowany do kategorii bazyliki. I stąd jest to Bazylika Santa Maria. dwudziestego piątego marca, e, tego samego roku został ogłoszony Bazyliką Alicante przez ówczesnego biskupa diecezji Orihuela Alicante Rafaela Palmero Ramosa. Jak widzicie, tutaj są dwie, e, wieże tej głównej fasady i choć prowizorycznie są one identyczne, to tak naprawdę prawa, e, ma kształt litery L i pochodzi z czternastego wieku, podczas przeciwległa tutaj ta z, z zegarem została zbudowana w tysiąc siedemset trzynastym roku. Jest to idealny przykład, e, baroku, i, a zespołem, który zajmował się, e, rzeźbieniem tego, jest dzieło Juan Bautista Borgi.
Generalnie teraz nie można tutaj wchodzić. Przedsionek tej fasady zewnętrznej pochodzi z włoskiej szkoły Michała Anioła, czyli okolice szesnastego wieku. Jeżeli chodzi o liczne dzieła sztuki znajdujące się wewnątrz, wyróżniają się dzieła z piętnastego wieku, gotycki kamienny obraz przedstawiający świętą Marię oraz rzeźba Santos Juanes autorstwa Rodrigo de Osona. Są tam również liczne inkunbały z trzynastego wieku i późniejsze. Po kilku sprawach, które załatwiliśmy dzisiaj w centrum, pora, pora na trochę relaksu. Pojechaliśmy na plażę El Arenals. Jest to dosyć piaszczysta plaża w samym sercu, sercu tej miejscowości, niedaleko lotniska w Alicante. A zobaczcie, jak to wygląda. Tak, ale na dzisiaj to jeszcze nie koniec atrakcji. Planujemy również pojechać do kina samochodowego. Chcieliśmy jechać o pierwszą czterdzieści pięć na kosmiczny mecz. O dwudziestej trzeciej będzie Świat Dinozaurów lub coś takiego. Bilety dosyć, e, wychodzi dosyć tanio, bo za naszą całą rodzinę plus samochód wychodzi cztery euro od osoby, czyli dwanaście plus dwa euro za samochód, czyli czternaście euro. Jak za trzyosobową rodzinę to nie jest wcale źle. E, kino nie jest daleko. My widzieliśmy już takie kino w Walencji, e, niedaleko miejscowości Pinedo, czy nawet w miejscowości Pinedo. Takich kin generalnie tutaj jest kilka, ale nie są zbyt popularne wśród turystów, raczej wśród miejscowych. Jest to takie typowe amerykańskie kino, gdzie, mm, gdzie stajesz samochodem i oglądasz film. W Stanach Zjednoczonych ustawiasz sobie częstotliwość w radiu, aby to słyszeć, a tutaj przy każdym stanowisku masz głośnik. Film jest po hiszpańsku, zobaczymy, jak tam dojedziemy, także e, bądźcie z nami. Dobra, bilety z-, zakupione. Dzisiaj obejrzymy sobie prawdopodobnie aż dwa filmy w tym e, kinie, także zapraszam.
Dobra, wybieramy się teraz do kina samochodowego. Jest godzina dwudziesta trzecia. Generalnie za, to, za tą cenę były mm, dwa filmy, ale my wybraliśmy się na, na Jurassic Park, także e, zobaczymy. Ten pierwszy film to był Kosmiczny Mecz, także ani Denisa, ani nas to nie interesowało, a jednak ten Jurassic Park to ja nie pamiętam przynajmniej e, jak to wyglądało. Zobaczymy, jak to będzie na miejscu. Wyruszamy tak czterdzieści pięć minut przed, e, także do zobaczenia na miejscu. I no i jesteśmy. <clears throat> Dojechaliśmy, jeszcze mamy dwadzieścia minut. Już trochę samochodów czeka. Przynajmniej są zgaszone, ale widzimy jakieś samochody. No i Janetka teraz załatwia.
Za dziesięć piętnaście minut, yy, za dziesięć piętnaście minut wyjadą samochody z pierwszego seansu i jak wyjadą, to drugimi drzwiami będziemy mogli wjechać.
No i już wszystko wiemy. Za dziesięć piętnaście minut samochody będą wyjeżdżać. My ustawiamy się tam, e, takia numer uno. Jesteśmy generalnie pierwsi e, na, dru-, na seans numer dwa. Także lecimy. My kupiliśmy bilety online, także one były tańsze. E, a to jest film, na który my się wybieramy. E, nierekomendowane dla dzieci e, poniżej dwunastego roku życia, a to był film pierwszy generalnie.
To będzie.
Tak.
Hej, ja to sądzę, bo widzisz?
Tak.
To jest Spider-Man ten.
Venom!
A,
Wow! A
Venom.
no.
to chyba było za bardzo, by nie... nie.
Będzie trzynastego sierpnia.
Chciałbyś na to pójść?
Nie. Ja lubię to. Venom.
No. Mhm.
A gdzie
Będzie w
Tak.
Jurassic Park?
Majorce.
No, ale ja widziałem.
Weźmy, zobaczmy. Zobaczmy. E, tutaj macie adres.
Jungle.
Kody Q R. Jak dojechać.
Ale...
E, co można zjeść, bo tutaj też można sobie coś zamówić.
A ty znasz tego Venom?
Także
To by nas interesowało.
jak to wygląda tutaj? E, wjeżdżamy, ustawiamy się samochodem, ustawiamy częstotliwość na radiu, czyli rzeczywiście jak w amerykańskim kinie, bo jest jeszcze jedno kino w Walencji, koło Walencji w Pinedo i tam e, samochód stoi obok takiego słupka i w tym słupku jest głośnik e, z którego leci dźwięk.
I to by nas.
Chcemy jeszcze iść, ale to już trzynastego sierpnia na Venoma. Także nakręcę Wam, jak to wygląda z wewnątrz. No niestety wszystko jest w nocy. No i jesteśmy.
Gobernar a los demás, algo que no aprendió ninguno de tus antepasados.
Tak wygląda kino. My się już rozsiedliśmy. Są trzy krzesła, lodówka. Tu są toalety generalnie, tam jest bar, można zjeść.
Ja pierdolę.
A tak właśnie wyglądają ludzie.
No dobrze, nie?
Przed chwilą gościu <laughs> uderzył w samochód drugi. Oni nic nawet nie zwrócili na to uwagi. Nie?
Niesamowite, nie? No.
Niesamowite.
To to by się coś podoba.
Także oglądamy. Trochę ciemno jest, no wiadomo, bo noc. <clears throat> Ale generalnie bardzo dobrze widać. Są takie, e, takie głośniki tutaj. Można sobie też ustawić na, e, na telefonie sto dwa i pół częstotliwości.
Un día nacerá una leyenda.
Będzie można albo z radia, albo z telefonu, bez różnicy.
Toda la civilización está en juego.
Te z żółtą oprawką są na dwa samochody, a na bez żółtej oprawki tutaj są na jeden. Generalnie mega fajnie tutaj im, generalnie mega, mega tanio.
Allá donde haya pasado el miedo.
Jeżeli się nie oglądało jakiegoś filmu ciekawego, to rzeczywiście warto obejrzeć, warto przyjść. I właśnie światła zgasły. No i po seansie e, film się skończył. Także teraz zabieramy się e, na powrót do domu. Do domu nie jest daleko. Jest tak zwane toque de queda, czyli od godziny pierwszej w nocy nie można się poruszać, ale miejmy nadzieję, że nie spotkamy dzisiaj policji. Także na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!